No.
Cześć na moim kanale. Dzisiaj mamy pokażę, jak robić slajmy, które zrobimy na nowe slajmy. Dobra, teraz wyjmę produkty. Tutaj mamy miseczkę do zrobienia slime.
By coś inna?
No. Tu mamy szpatułkę. Tu mamy boraks. I tego slajma teraz będziemy przemieniać. Te slajmy będziemy dzisiaj przerabiać. Przecież jest posprzątany. Przygotuję sobie wszystko, które potrzebuję do zrobienia slime. Wpierw wlewam slajma. Jest bardzo rozpuszczony, bo stał cały tydzień na dworzu, bo strasznie śmierdział. Jo. Tutaj jeszcze kawałek slajma zostało. Teraz, po, teraz w komentarzach było, jak mam zrobić tego slajma na nowego, żeby się aż tak nie kleił.